No witajcie, kochani. Drugie podejście, bo naprawdę mówiłem z serca, z Ducha Bożego. Wiemy, że serce jest najbardziej zwodnicze i my możemy sobie, wiecie, tutaj myśleć naszym ludzkim umysłem, że my coś zrobimy, że my coś osiągniemy, but my jako ta grzeszna natura Adama nic nie potrafimy zrobić sami. My musimy zaufać Bogu i poprosić Go o przebaczenie. Musimy mieć wiarę w Jezusa Chrystusa. Nie musimy. Musimy, to z serca musisz przyjść do Boga. W ogromnej miłości za to, co zrobił dla ciebie na krzyżu Jezus Chrystus. I wtedy dopiero Pan Bóg otwiera, przepraszam, ja sprawdzę tylko moim wzrokiem słabym, <laughs> kochani, pogorszył się wzrok, ale to nic, są okulary i działa głos w mocy Ducha Świętego. Także, kochani, jak to się mówi, co nas nie zabije, wzmocni nas, prawda? Ale powiem wam, że nas nic nie może zabić tutaj, bo my nie mamy się bać tego, który może zabić ciało, ale raczej tego, który może wrzucić do ognia piekielnego duszę i ciało. Rozumiecie? Bojaźń Boża jest początkiem mądrości. Kochani, ja dzisiaj głosiłem tutaj, Pan Bóg mnie poprowadził. Deszcz pada trochę, nieważne. Powiem wam, nieważne, ponieważ Pan Bóg po prostu porusza serca. Czasem nawet, wiesz, może nie będzie ci się chciało iść, bo będziesz cielesny. Ale uwierz mi, że jeżeli pójdziesz i pomodlisz się i odnowisz wiarę każdego poranka i w każdej modlitwie przed wyjściem, te biodra umysłu będą ściśnięte, to pójdziesz, a Pan Bóg będzie używał cię w mocy Ducha Świętego i nawet nie będziesz zdawał sobie sprawy wcześniej, ale podczas głoszenia, podczas dzielenia się Ewangelią zrozumiesz, że jest to po prostu błogosławieństwo, że możesz iść i rozrzucić pokarm, to ziarno na tych wszystkich martwych ludzi. Dzisiaj słuchali wszyscy, kochani, nas w przystankach. Moja modlitwa była taka, żeby Pan Bóg otworzył serca tym wszystkim ludziom, że ja wierzę, Ojcze, że Ty możesz zasiać ziarno dzisiaj przez swoje proste narzędzie każdemu człowiekowi i o to się modlę, bo Ty jesteś po prostu powerful God, powiedziałem. Z mocą Ducha Świętego działasz, Ojcze. I dlatego, kochani, dzisiaj głoszona była Ewangelia i przyszedł bezdomny człowiek, ten, któremu była głoszona Ewangelia. Pamiętacie, kto chciał wejść do sklepu i usłyszał, że przez mikrofon głoszę i nie ukradł. Cofnął rękę, powiedział: Boże, nie będę, nie ukradnę tego, słyszę Twoje słowo, Boże, kim ja bym był.
Powiem wam, on podszedł do mnie, opowiedział mi krótko, uśmiechnięty, ta modlitwa zadziałała, wierzę, wiecie? On naprawdę miał zupełnie inne oczy, nie był zdołowany, był podniesiony. Powiedział, że jeszcze nie ma mieszkania, ale ukradli mu telefon i wszystko. A ja mówię, ale Pan Bóg ciebie podnosi, bo widzę, że jesteś szczęśliwy. On tak, powiem ci, że policjant do mnie przyszedł i dał mi, zwrócił mi ten telefon, został odnaleziony, rozumiesz? A ja mówię, i Pan Bóg właśnie tak pokazuje, że zaczyna się o ciebie troszczyć, bo ty przyszedłeś w prawdzie, jak grzesznik do Niego. I nie odrzuciłeś słowa, przyszedłeś, ciemność przyszła do światła, żeby uczynki złe były obnażone. I ty chcesz z miłości poznać. On mówi, że musi iść, ja mówię, módl się, ja się będę modlił następnym razem, jak Pan Bóg, on mówi, ja słyszę ciebie po prostu w każdym miejscu, chwała Bogu. Nie wiem, czy przepraszam, poniosło mnie, nie, może nie tak powiedział, ale nie powiedział chwała Bogu, ale że słyszę ciebie w każdym miejscu, rób tą robotę, tak powiedział. Bo wiecie, jeszcze człowiek nie jest narodzony z ducha, ale Pan Bóg już mu porusza serce. I teraz, żeby otworzył serce mu Pan Bóg, to on musi słuchać Słowa Bożego, zacząć otwierać i czytać Słowo Boże i prosić, a będzie mu dane, kochani. Stali buddyści. Wczoraj miałem rozmowę, kochani, z buddystą, nie? Co wierzył w Buddę, człowiek z religii, martwej religii. Podszedł i szanował, nie odrzucił. Jak to działa? Czy możemy debatować? Bo ja chciałem podejść, bo filozofia i z filozofią tego świata, z książkami. Ale jak mu powiedziałem a propos Pawła Apostoła, że filozofia, po prostu on mówi, żeby nie skupiać się na filozofii, tylko żeby skupić umysł na Chrystusie. Bo ta księga jest mądrością, a cała filozofia tego świata, mądrość tego świata jest głupotą dla Boga. I w prostocie, jak przyjdziesz do Jezusa Chrystusa, takie słowa, powiem wam, odcinają po prostu wszelką filozofię, jak zaczynasz mówić Słowem Bożym. Jak Duch Święty zaczyna poruszać twoje serce i masz modlitwę, to Pan Bóg da odpowiedź każdemu człowiekowi na każde pytanie w mądrości Jego słowa. Tak działa. Tak działa, gdy jesteś zrodzony z Ducha Świętego. Nie jest to żadna pycha, nie jest to żadna duma. Ja się nie wywyższam przed nikim. Ja jestem uniżony, ukorzony i Pan Bóg zna moje serce. Mój charakter jest taki. Przemienił Pan Bóg ten charakter i używa w prostocie. Potrafię powiedzieć o sobie wszystko na ulicy przed nawet setkami ludzi, kochani. Nie obchodzi mnie, bo prawda jest miłością. Prawda, która jest głoszona, jest miłością, a jak ty nie ukorzysz się przed drugim człowiekiem i nie będziesz prawdziwy, to Pan Bóg nie będzie przez ciebie działał. Będzie Panie, Panie. Będą cuda, jakich dużo cudów jest. Teraz możesz zobaczyć na internecie, bardzo dużo cudów jest. Tak samo ludzie czynią cuda w imię Jezusa Chrystusa, wypędzają demony w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie wiadomo, czy wszystko jest prawdą w ogóle. Jeżeli jest, to Jezus Chrystus powiedział, że powiem wam, Odejdźcie ode mnie, wy, którzy czynicie nieprawość, jeśli mnie miłujesz, wypełniaj moje przykazania. Moje przykazania nie są trudne. To zrodzenie z Ducha Świętego odwraca cię od grzesznych dróg tego świata. Twój umysł będzie obrócony o 180 stopni. Ty nie wejdziesz w ten grzech tego świata. Ty nie będziesz skażony tym grzechem, bo krew Chrystusa będzie cię obmywała ze wszystkiego i ty nie będziesz chciał grzeszyć, będziesz kroczył po śladach Chrystusa. Małe dzieci wczoraj podeszły do mnie również. Młode dziewczyny i chłopak. Wiecie, ja kocham Jezusa Chrystusa, ale z takimi dziećmi my musimy delikatnie rozmawiać, otworzyć im sedno Ewangelii, czym jest wiara, takie pytania. Ja powiedziałem, wiesz co, bardzo masz dużą odwagę, ponieważ ja w twoim wieku bym nie umiał odpowiedzieć i wierzę, że może bym się zawstydził i odszedł, a ty odpowiadasz na tyle, na ile znasz, to tyle mówisz, ale wiedz tylko, że jeżeli chcesz poznać Jezusa Chrystusa, to otwórz Pismo Święte i Pan Bóg przemówi. Tylko w ten sposób, bo ja widzę, że młode pokolenie modli się religijnie, wiecie, znakiem krzyża, odwróconego krzyża. Wiecie? To jest odwrócony krzyż. Nawet nie zdawaliśmy sobie, kochani, sprawy, jak weź sobie wyrysuj na barkach i do czoła, że jest większa, jest odległość od czoła do barków jest większa i zobacz, jaki robisz krzyż do góry nogami. To jest religijny po prostu rytuał, który nie daje zbawienia, który nie wychwala Boga żywego Jezusa Chrystusa, bo prawdziwi czciciele będą czcić Boga w duchu i prawdzie. Czyli musisz być zrodzony z Ducha Świętego. Musisz ukrzyżować się tutaj, ta twoja cielesna natura musi być ukrzyżowana, a ty kroczyć po śladach Chrystusa na krzyż. Jeśli mnie miłujecie, wypełniajcie moje przykazania. Kochani, nie będziesz uczestnikiem grzechów tego świata, miłośnikiem tego wszystkiego świata. Ty będziesz odwrócić cię Pan Bóg od tego świata grzesznego i będzie cię używał na swoją chwałę, a jeśli trzeba, zginiesz w imieniu Jezusa Chrystusa. Masz życie wieczne. Nie wyprzesz się Jezusa Chrystusa, bo Duch Święty jest w tobie. A jeżeli nie ma, masz lęki, boisz się, atakują cię jakieś demoniczne myśli, pojawiają się tobie jakieś obrzydliwości. Ja też tak miałem na samym początku, ale teraz mój umysł jest w imieniu Jezusa Chrystusa, te biodra umysłu zaciśnięte. Myśli nie przechodzą żadne.
Nawet jak jest jakiś zaczątek, to jest odcięty w imieniu Jezusa Chrystusa, nic nie przejdzie, bo Pan Bóg jest światłem, mieszka w tobie Duchem Świętym i chroni świątynię twojego serca przed demonicznymi atakami. Bo ty jesteś światłem i gdy się ciemność zbliża, to światło się rozjaśnia i ciemność jaśnieje. Nikt cię nie może, żaden diabelska moc nie może cię złamać, bo Chrystus w nas żyje. A jeżeli upadasz, pokutuj w imię Jezusa Chrystusa i módl się w momencie próby i wołaj do Jezusa Chrystusa. Tak działa On, nasz Zbawiciel, Bóg żywy, Jezus Chrystus. To jest po to, żeby zbudować ciało Chrystusa. Powiem wam tylko szybko, bo nie chcę za dużo mówić, ale powiem wam, że mój syn coś pięknego zrobił. On w wieku 17 lat odciął się od social mediów. Na tydzień czasu sobie postanowił, żeby zbliżyć się do Boga, bo zauważył, że oddala go to wszystko, że tam jest brud. I powiedział, że ma lepszą relację już po jednym dniu. Powiedział, gdyby wszyscy odłożyli telefony i skupili się na swojej drodze w Chrystusie. Pan Bóg dotyka serca nam wszystkim. Wierzę, że to ma coś mi pokazać również. Pan Bóg przemawia przez swoje narzędzia, bo my jesteśmy Kościołem Boga żywego w duchu i prawdzie. Gdzie dwóch albo trzech spotyka się w moim imieniu, ja jestem, to powiedział Jezus Chrystus. Jesteś z rodziną, otwierasz Słowo Boże, Jezus Chrystus, jak chcesz Go poznać, będzie pośród was. Nie budynki, nie religia, nie denominacje. Jeżeli chcesz ochrzcić się w imieniu Jezusa Chrystusa, Pan Bóg przyjdzie, przyśle ludzi. On przyśle do ciebie swoje narzędzia, tylko módl się i proś, a będzie tobie dane. Pukaj, a będzie otworzone tobie. To wiara przyniesie, wiara w Słowo Boże, w Jezusa Chrystusa, w przelaną krew. Kochani, to jest krótkie nagranie. Naprawdę, ludzie słuchają, otwierają serca. To Pan Bóg może dać wzrost tylko. Wystawiał Pan Bóg z religii, z islamu również, ale serce było człowieka zatwardzone, nie miał dysrespektu, ale na koniec powiedziałem, zawołałem za nim, pokutuj w imię Jezusa Chrystusa, bo ty nie poznałeś prawdy. Muszę głosić w miłości prawdę, która może otworzyć tobie serce. Wiecie, podchodzi człowiek i mówi, a co, o czym mówisz? Jezus Chrystus tak, Jezus Chrystus, kochamy Go, niech mu ziemia lekką będzie po angielsku. On był tylko prorokiem. A ja mówię, to my się różnimy całkowicie, bo dla mnie Jezus jest żywym Bogiem, jednorodzonym Synem Boga. I teksty, które wyuczyła jego religia, które przygotowują go do martwej debaty, która nigdy nie przyniesie owoców, które przyniesie Duch Święty. Bo jeżeli Pan Bóg nie chce otworzyć serca, jeżeli człowiek zatwardza serce, jego serce jest zatwardzone, bo on nie chce poznać prawdy. Pan Bóg bada serca i umysły. Pismo Święte mówi, że niektóre serca są zatwardzone na Ewangelię, a niektóre będą otwarte. To tylko Pan Bóg wie. My musimy modlić się i wierzyć, że Pan Bóg otworzy serce każdego człowieka, bo wiara może zbawić człowieka. Wiara może otworzyć serce. My mamy siać ziarno wiary w tym świecie pogubionym. Kozłów, którzy idą na zatracenie, którzy nie poznali Jezusa Chrystusa, którzy odrzucają złym uczynkiem i tym, że są w świecie martwi, i tym, że prowadzi was wszystkich, którzy nie poznaliście Jezusa Chrystusa, Antychryst. Ale dlatego możesz słyszeć w dzisiejszym dniu Ewangelię i sprawdzić to w Pismie Świętym, czy jest to prawda, czy jest to słowo, które nie ma fundamentu, ale to słowo ma fundament. I ja oddaję życie Ewangelii. Niech wam Pan Bóg błogosławi w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech wam Pan Bóg otworzy oczy na Słowo Boże. Nie na księży, którzy zwodzą. Nie na wilki w owczych skórach i wiedz, że Cię kocham i głoszę prawdę Ewangelii. Wiedz, że Cię kocham i mówię prawdę z serca przed Bogiem. Pokutuj w imię Jezusa Chrystusa. Odwróć się od Twoich grzesznych dróg i uwierz Ewangelii, że jesteś zbawiony z łaski przez wiarę. Weź swój krzyż na plecy, zaprzyj się sam siebie i podążaj za Chrystusem. Bo jeżeli będziesz chciał zachować swoje życie, to stracisz je. A jeżeli stracisz swoje życie dla Chrystusa, to będziesz je miał. Warto przemodlenia i zapytania się, w jakiej drodze jestem. Czy poznałem Jezusa Chrystusa? Czy przyjąłem ducha jakiegoś z łatwością, inną Ewangelię? A Paweł głosił o innej Ewangelii, że choćby nawet anioł z nieba głosił inną Ewangelię niż my głosiliśmy, niechajże będzie przeklęty. A Duch Święty, który był w Pawle, był w Jezusie Chrystusie. Ten Duch Święty, który był w Jezusie Chrystusie, był też w Piotrze Apostole. I oni byli zbudowani na fundamencie Słowa Bożego.
Nie na tradycji, na religii, na czymś, co człowiek dodał do Pisma Świętego, kochani. Otwórzcie serca na żywą Ewangelię. Kocham was. Błogosławię każdemu z was w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Do następnego razu. Biegnijcie do mety, do nagrody powołania, którą jest zbawienie dusz, kochani. Zostańcie z Bogiem. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Hej.